I teraz uwaga, nie róbcie tego w domu. Traciłem czas na szukanie heterodyny, a się okazywało, że jej w ogóle nie ma. I transformator się zjarał. To coś tutaj nie wyszło jeszcze raz, za chwilę. To się nie nadaje. Siemanko, no i w końcu nagrałem ten film o Elizabeth Stereo D S T dwieście trzy. Był to strasznie długi film, strasznie długo to nagrywałem, ale w końcu go mam. Trafiłem tą Elizabetkę w strasznie złym stanie. W zasadzie miała tylko dobry wygląd zewnętrzny, czyli miała zachowane wszystkie guziki, gałki, nie była poobijana i to było dla mnie najważniejsze. Oczywiście były płytki zasyfione, zalepione brudem, kondensatory odpadały, było nieprzestrojone, szybka odpadała, skala nie chodziła, guziki wypadały, ale wszystko było generalnie kompletne. Wiele godzin nad tym siedziałem. Powiem w pewnym momencie, że nawet zaryzykowałem i po prostu to umyłem wodą wszystko. Mówię, raz się żyje. Źle się to skończyło, ale ostatecznie wyszłem obronną ręką. Ogólnie dramat z tym, z tą Elżbietą był, ale finalnie wszystko chyba wyszło fajnie. Zapraszam do oglądania. Zobaczcie, jak to wszystko, kurde, wyglądało. Cześć, małe podsumowanko. Zacznę od tego, że jak zauważyliście, muszę wymienić transformator. I teraz uwaga, nie róbcie tego w domu. E, nalała mi się woda do niego. Nie odczekałem, nie wysuszyłem dokładnie, tylko e, zrobiłem próbę i transformator się zjarał. To tylko tak naprawdę przez pośpiech. Mam nowy transformator, taki sam.
Wymienimy, będzie wszystko w porządku. Powiem, co zrobione zostało. Eee, układ mm, zasilania już jest zreanimowany. Końcówka mocy też jest zreanimowana. Eee, zostały nam jeszcze układy F M i układy przedwzmacniacza. I umyłem, ale no zalałem, spaliłem trafo, mój błąd. To zaskakuje mnie ten polski paździerz, który czasami jest robiony. Ja lubię te sprzęty, lubię naprawiać, ale naprawdę no czasami to jest faktycznie taki paździerz, że nie da się. Nie rozumiem na przykład takich rzeczy, jak w sytuacji tego kondensatora, że są yy, wyprowadzenia na płytce, kołeczki, tak? Do których są przylutowane kabelki, które łączą poszczególne elementy. Mm, a w, tu w oryginale było tak, że te kable z kondensatora były wlutowane bezpośrednio gdzieś od dołu w płytkę wielkim smarkiem. Albo historia na przykład wam powiem z układami S T K, które są przykręcone do obudowy. Z tyłu one są na czterech śrubach. Po dwie śruby na każdy układ. I z jednej strony jest otwór w obudowie, który jest większy niż śrubka, która tutaj była wsadzona, czyli tak de facto ta śrubka była wkręcona w S T K, ale jakby nie była dociągana do obudowy. Zapraszam do dalszego oglądania i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Ok, pierwsze uruchomienie. Wybuchnie czy nie? Ok. Nic nie wybuchło, wszystko działa. Nic nie, nic się nie pali. Kurde, chyba sukces. A więc mamy wstępnie poskładane. Teraz weźmiemy się za przestrojenie. Ok, przestrojenie zakończone. Powiem wam, że troszeczkę mnie to kosztowało nerwów. E, nie było łatwo ustawić. Cały czas nie mogłem pokryć pasma, ciągle mi gdzieś e, za szeroko to wychodziło. E, natomiast jest już ok, fajnie, wszystko jest ustawione. I powiem wam o jeszcze jednej sprawie. Miałem problem jeszcze z jednym trymerem, tym na drugiej, przy drugiej cewce L dwa. I on coś nie stykał, po prostu po ustawieniu czułości potrafił nagle stracić ustawienie i tracił wszystko i ja traciłem czas na szukanie heterodyny, a się okazywało, że jej w ogóle nie ma, bo on gdzieś nie stykał i, i ciągle fałszował moją <laughs> pracę. Straciłem wiele godzin na znalezienie przyczyny. Natomiast po zmianie na nowy szybko udało się ustawić, teraz elegancko wszystko śmiga.
No i mamy w końcu zakończoną tą trudną sytuację z Elizabetką. Udało nam się wszystko zrobić. Yy, pokażę Wam teraz, jak gra radyjko i puścimy sobie jeszcze coś yy, z internetu przez yy, Elizabetkę.
I ja to szanuję. W Media Expert do poniedziałku A G D w promocji taniej o wartość podatku V A T. Na przykład robot sprzątający iRobot Roomba i trzy plus teraz taniej o ponad czterysta złotych. Ekspres De'Longhi Dynamic.
So tell me if you wanna, 'cause I
Jak oni, a na ile się nie czujemy. A tutaj w tym przypadku no to były to osoby, które ja lubię gdzieś tam nazywać bankrutami emocjonalnymi. I to też wynika z obserwacji na pewno.
Nieświeży. Tańczyć chcą szlagiery znane.
Mililitr salicylanu choliny, aerozol do uszu w stanach zapalnych zewnętrznego przewodu słuchowego, przeciwwskazania, nadwrażliwość na którąkolwiek substancję, uszkodzenie błony bębenkowej, krwawienie lub wyciek wydzieliny z ucha. Silny.
Która już w tej chwili musi.
Dzień dobry. Na autostradzie A dwa na odcinku Mińsk Mazowiecki-Warszawa w Majdanie na czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym kilometrze zderzyły się dwa auta osobowe i ciężarówka. Zablokowano jezdni w kierunku Warszawy. Odcinek węzeł Klucz, węzeł W Radziszewku na czternastym kilometrze zderzenie czterech aut osobowych.
Do it better. Make me feel happy. Make me feel alright. Ooh, nobody better.